Witam, tu dikajos i XCOM Enemy Unknown. Po ostatniej misji fabuła ruszyła nam do przodu. Poznaliśmy naszego głównego wroga, czyli eterycznego. Eterycznych, bo to cała rasa zapewne. O ile fabuła w tej grze nie gra głównej roli, to skonstruowano ją w miarę logicznie. Może się podobać. Czuć emocje. O, a czy tak powinien nasz myśliwiec być? Chyba mamy buga. Aha. Tutaj mamy drugiego buga. Chyba że tak ma być, ale wątpię. Nieważne. Mamy misję eskorta celu. Znowu nie mam pojęcia, co mi się tam pokaże.
Doskonale. Czekamy na postępy waszych prac.
Nagrodą są pieniądze i zmniejszenie paniki. I tyle. Skoro tak, to może by wysłać teraz trochę mniej doświadczonych ludzi. Ishikawa sobie daruje tym razem. Niech odpocznie. Lazaro sobie daruje. Palmer pójdzie. Thomas nie pójdzie. I tak jest już najbardziej zaawansowany. Dwójkę szturmowców chcę wysłać. Tylko że nasz najlepszy szturmowiec jest kontuzjowany. Więc bierzemy Pablo <laughs> szeregowego. Oj, to może być zabawna misja. W sensie zabawna, wszyscy zginą. Chociaż to może przestać być zabawą, jak to zobaczę. Snajper, szturmowiec, grenadier. Również wsparcie, czyli wszyscy po jednym. I teraz. Ashley Rogers jest szturmowcem. Mamy trzeciego snajpera. Ale wyślemy jeszcze Rogers. Też ją wzmocnimy, jak się da. I kogoś. Kogoś, kto mógłby nam schwytać jakiegoś kosmitę. Chyba. Chociaż też nie wiem, jacy to będą przeciwnicy. No nie, zaryzykujemy już totalnie. Ta misja może się skończyć absolutną porażką. I nie zdziwię się, jeśli tak będzie.
No, spróbujemy. Trójka szeregowych. Nie pamiętam, kiedy ostatnio tak wysyłałem. Do tego jeszcze Łód, który nie jest doświadczony. Oj, może być ostro. Kto ma widmo? Komu daliśmy widmo? Romanusowi. No dobra. Wszystko zależy od tego, jaki będzie przeciwnik.
Lądownik dotarł na miejsce.
Australia przesłała kilka próśb o pomoc. To miejsce naszego następnego zrzutu.
Więc <laughs> może być bardzo, bardzo, bardzo różnie.
Rada otrzymała doniesienie, że oddział saperów, którego dowódcą jest sierżant Karlok, natrafił na spowodowane przez obcych skażenie środowiska. Sierżant potrzebuje ewakuacji z drugiego końca tego pomostu.
Oj, daleko.
Jak zawsze musimy zlikwidować wszelki napotkany opór.
Analitycy powinni jak najszybciej rozpocząć pracę nad tymi raportami. Jeżeli zaatakują te cele, będzie po nas.
Cel uaktualniony.
Dobra, to pan Patryk wchodzi tutaj z nami. Tata miś? <laughs> Ta ksywa jest niesamowita. Nigdy takiej nie miałem. Jak długo gram w tę grę, nie pamiętam. A, tam nie przejdziemy. A ja się już szykowałem, żeby tam jedną osobą dojść. A, snajperem podejdziemy tu, ale to jeszcze nie teraz. Będzie go stać, żeby na jeden ruch? Chyba będzie go stać.
Właśnie otrzymaliśmy informację, że wróg zbliża się do waszych pozycji.
A, zbliża się.
Szykujcie się.
Czyli będzie desant chudzielców zapewne. A jeśli chudzielce, to jest szansa, że poradzimy sobie bez problemu. Ale to jest warta. A, ale my też mamy wartę. Tylko szkoda, że musimy tą dwójką szeregowców, trójką szeregowców ubijać. Bo inaczej doświadczenia nie będzie.
Chcą zaatakować naszą infrastrukturę, wodociągi, podstacje elektryczne, transport. Wszystko, co może nas spowolnić.
Dobra. Czysto? Włączymy mu widmo.
Znikam.
Pójdziemy mocno do przodu. Chociaż to snajper nie powinien. Ale oni teraz mnie nie wyczują, a ja już wiem, gdzie oni są. W następnej turze dopiero zniknie mu to widmo, więc jeszcze będziemy mieli ruch. Więc wejdziemy na ostro.
Czy tym ich nie odkryjemy przypadkiem? Liczę na to, że nie. Nie. Cieszę się.
Uważajcie, uderzeniowy 1. Zbliża się do was przeciwnik. Powtarzam, nieprzyjaciel kieruje się na wasze pozycje.
Rzadko stosowałem ten pancerz. Więc uczę się czegoś nowego w sumie. Ale wiem, gdzie są wszyscy w tej chwili, więc super. Teraz on przestanie działać. Pudło.
Cholera, pudło!
W jednym z miejscowych rezerwuarów znaleźliśmy jakiś materiał organiczny. Nie wiadomo, co się stanie, jeżeli ludzie wypiją tę wodę. Wydostańcie mnie stąd żywego, a wasi ludzie będą mogli przeanalizować te próbki.
Aha! A ci drudzy się ruszą? Strasznie ich dużo.
Widzę nieprzyjaciół!
Rusz. Będzie dużo, dużo strzelania.
Pilnujcie skrzydeł!
Palmer ma dwa strzały. Jeśli zdejmiemy tutaj tego... Nie zdejmiemy. No to musimy wykorzystać drugi strzał też na niego, bo jesteśmy oskrzydleni.
Cel nie został trafiony.
Ale drugi strzał tak samo. No, jedyna dobra rzecz, że oni nie zrobią nam za bardzo krzywdy. W tym sensie, że jeśli mają jeden strzał, nie zabiorą nam jednym strzałem za dużo. W ten sposób bym powiedział.
Widzę gnojów.
Bijemy obu. Więc Sandra Karol, awans! Hurra! Tego mi trzeba. Harrywood jemu nie trzeba. Znaczy też trzeba, ale nie w tym stopniu jak Dominguezowi. O, jak mi przykro. Ale oskrzydlimy w ten sposób tam gostka. Dwa strzały reakcji. Może być. Nie oskrzydliliśmy go. Ale to mi nie przeszkadza. Znaczy jemu nie przeszkadza.
Zabity na śmierć.
I zobaczcie, ten przychodzi jako szeregowiec, nowicjusz totalny i dostaje pancerz tytan. Jaka to niesprawiedliwość. 7-4, 7-4. Tego z góry.
Mam gnoja.
Chociaż źle zrobiłem. Powinienem tamtego. Chociaż może jeszcze się uda tego ubić.
Zajmuję pozycję ogniową!
Rogers, dawaj Rogers. Eric Rogers był. Na początku, pamiętam go. <laughs> Umarł po 5 misjach. I przez długi czas był najbardziej doświadczonym człowiekiem, który umarł. Ale przy tym, co się stało z Żół, to już niestety wygląda inaczej. Ops, nie tak. O, widzimy. Ubijemy? Nie.
Ach, szlag by to.
Jesteśmy w miarę dobrze ustawieni. Kilku ma tylko połówki osłon. Więc dlatego oberwiemy, ale nie powinno to być nic strasznego. Po prostu oni mają tylko pistolety plazmowe, zdaje się. Coś tym wygląda, jakby miał coś więcej. Karabin plazmowy?
Nie pożałowali mi amunicji!
Nie, pistolet chyba. Palmer. Oj, lepiej, żeby go sprzątnął.
Chyba zacznę ich podliczać.
Bo jakby nam teraz ubiło z tyłu tego.
To moje ostatnie naboje. Cel zlikwidowany.
Już ja ich dopadnę.
Dominguez, drugą ofiarę. Tytan jest niewrażliwy na trucizny.
O cholera!
Co sprawia, że oni są dla nas praktycznie jak dzieci. Nic nam nie zrobią, nie zagrożą. Prosimy o awans.
Na śmierć.
Jeszcze nie? Któryś z nich już awansowało, jak nie dwójka. Dawaj. Dobrze.
Widzę nieprzyjaciół.
Tylko musimy uważać, żeby tym naszym Patrykiem, tym co go mamy, tym saperem, co go eskortujemy, żeby nie wejść w te chmurki. Bo jeśli tak się stanie, musimy poczekać, aż one zejdą. Czasem przystanąć im tu i przykucnąć. Mamy niby żołnierza, który mógłby go wyleczyć. Żołnierza wsparcia. Pełna osłona.
Ostrzeliwują mnie!
Warto. Sandra Karol. Widź. 47. Spróbujemy. No proszę.
Aż mi fiknął.
Takie szanse, a trafione. Harrywood? Nie. Tym chciałem się ruszyć. Ale nie, nie będzie widział. Na 99% nie będzie go widział. Dopiero stąd. Ach, no tak, zapomniałem. W sumie trochę mniej się przejmuję tutaj całą defensywną stroną. Bo to są cieniasy. Myślałem, że chociaż osłonę mu zdejmę. Wood będzie pilnował cały czas naszego VIP-a. Jak go stracimy, to cała misja na nic.
Prujemy!
Desantują się, czy nie? Chyba nie, nie. Połówka osłony, Romanos może to mocno oberwać. Ej, tego się nie boimy. Karol 47, niech spróbuje. Chociaż nie. Dominguez nie ma jeszcze awansu. Tylko tu nic nie widać. Oskrzydli go chyba stąd.
Otworzyć ogień!
Oskrzydli? A jeszcze dwóch zaalarmował. W tej chwili są niegroźni. Chociaż mogą go oskrzydlić. Jeden z nich.
Chyba zacznę ich podliczać.
Ale w tej chwili spoko. Tak jak mówię, tymi możemy sobie przez dym latać i nic nam to nie zepsuje.
Romanosa wycofamy do Wooda. Tutaj. Wood potem do niego podejdzie. Ale warte nie zaszkodzi włączyć.
Uderzeniowy 1, idzie na was nieprzyjaciel. Przygotujcie się do kontaktu.
Przyjemna misja.
I co, to wszystko?
Bez stresu. Tylko trzeba uważać na tego gostka naszego sapera, tak się nazywa. Taką ma funkcję, co tak się nazywa. I strzał się przydał, że ustawiłem, szkoda, że nie trafił.
Cholera!
Walnął się raz bazuką i po sprawie. Ale nie zamierzam. Aha, jeszcze tutaj. Nie widzą tego na górze? 94, ale to Wood. Ja Woodem chciałem podleczyć. O, 70 na tego. I spróbujemy.
Już nie będziesz kozaczyć.
Super, wtedy reszta może się podłączyć. Najpierw Wood.
To tylko draśnięcie. Na nogi i do boju!
Super. Trucizna znika, a jeszcze na maksa ustawione zdrowie znowu. Zanim on dobiegnie. Palmer. 47, 47. Ładnie trafia.
Masz się w piekle.
Drugi raz ma poniżej 50% to trafia. Mógłbym zaryzykować podejść tutaj, bym go skrzydlił. Ale tu mam pełną osłonę, nie wiem czy z tyłu jeszcze czegoś nie ma, to po prostu stąd.
Cel nadal stoi.
I niestety. Ach, znowu się zarażę. <laughs> On ma widmo, widmo go nie chroni przed tym. Nie oskrzydlił mnie, dlatego nie trafił, a mam pełną osłonę.
Jestem pod ostrzałem.
To kto nie ma awansu jeszcze? Sandra ma, Romanos ma, Rogers nie ma i Dominguez nie ma.
To tym, co nie mają awansu, ustawię teraz strzały reakcji. Już w sumie chyba tylko ona została. A, wszystkim teraz ustawię. Cisza. Żeby być pewnym, ogarniemy też tę stronę. Z reakcją. I bieg. Ach, jeszcze nie dobiegnie. Ale stąd już dobiegnie.
Nieprzyjaciele zbliżają się do waszych pozycji uderzeniowej 1. Uważajcie.
Nikt go nie widzi? A? Dwójka go widzi. Karol chyba go sprzątnęła. Ten się trochę spóźnił. No dobra, to już tylko parę kroków. Odsłonimy tę stronę. Dobra, biegniemy.
Gdy tylko zabierzemy te próbki do waszych ludzi, stawiam kolejkę.
I wszyscy wybici. Super. Miła misja, mówiłem, bez stresu. Wszyscy żyją, mamy kilka awansów.
Drużyna nie poniosła żadnych strat. To nie lada wyczyn.
4. Krytyczne strzały reakcji, tak. Tutaj też podwyższymy ofensywę. Wszyscy szeregowi zostali kapralami. Dobrze, bardzo dobrze.
Pamiętaj,
Strzelba kompozytowa. Super, super, super. Zrobimy jeszcze Archanioła. Za 6 dni raport rady. Będziemy mogli zrobić tę zbroję. Nie pamiętam już dokładnie, co ona daje.
Dowódco, dziś rano przybyli nowi technicy.
Chyba latanie. Jakieś ograniczone.
Dodatkowe wsparcie dla zespołu jest bardzo cenne.
Nie ma co robić. Bo mamy trochę miejsca. A i co ja robię? Kompozytowa. Laserowa? Gdzie jest kompozyt? Tutaj. Dobra, ale moment. To jest dla szturmowców. A nasi szturmowcy latają teraz z karabinem plazmowym, który 7 do 10, a kompozytowa 9 do 13. I 20% szans na trafienie krytyczne. Czyli nie będą mogli za bardzo strzelać z daleka. O, nie stać nas. Przez to, że nie mamy pieniędzy. A to akurat nie jest żaden problem, bo bardzo dawno, bardzo, bardzo dawno nie sprzedawaliśmy niczego, co mieliśmy. Co mamy, co zyskaliśmy. Jak to nam coś zabraknie, to bez problemu możemy teraz to sobie zarobić. A to tylko dlatego, że już wiem mniej więcej, jak gra działa w poprzednich partiach. Za pierwszym razem z pieniędzmi nie było tak różowo. Skanujemy aż do kolejnej misji.
Zgadzam się, że badanie tego nowego urządzenia obcych może wiązać się z ryzykiem. Ale wróg nie dał nam innego wyboru.
8 do zdrowia. I lot. Włącz tryb lotu. To on wtedy nie ma osłony, jak podleci chyba. Nie wiem, co to tak naprawdę daje. Ale zrobimy jeden. Z tego to już w ogóle nie korzystałem, bo wydawało mi się, że właśnie jak się podniosę, jak podlecę, będę w powietrzu, to oni bez problemu mnie sprzątną. Możemy zbudować komorę Golopa. Zbliżamy się do końca gry. Pancerz psioniczny i pistolet plazmowy. Jest kolejny pancerz. Tylko że... <laughs> No tak, w tej chwili mam tylko jednego psionika. A ten pancerz psioniczny daje mniejsze premie do zdrowia. Zaraz zobaczymy jakie dokładnie. Mamy tylko jednego. Przyjrzymy się, kto ma jeszcze siłę woli. Uda już wysyłaliśmy. Romanosowi wzrosła chyba. To wyślemy Romanosa znowu. Fatalnie.
Romanos i Ishikawa. Tomasowi tego nie daje, bo on ma podwójny strzał i jemu to się na nic nie przyda. Aha, Romanos już był i nie jest uzdolniony. Nie można go wysłać drugi raz, mimo że mu chyba to wzrosło. W takim razie wyślę kogoś nowego. Dobra, Ishikawa. Ach, jeszcze ten pancerz trzeba ogarnąć.
Musimy rozpocząć pracę nad schronieniem dla tego urządzenia tak szybko, jak się da. Biorąc pod uwagę, ile przeszliśmy, by je zdobyć, musimy podjąć wszelkie starania w celu zapewnienia bezpiecznego miejsca jego przechowania.
I od razu bogaci. A skoro tak, to nie mogę zapomnieć o tym. Spróbujemy jeden. Tylko 6 do zdrowia, ale zwiększa wolę w przypadku ataków i obrony psionicznej. Średnie to. Chyba że jeszcze pancerz chitynowy do tego. Zobaczymy. Tylko czy nasz Firestorm Storm... A właśnie. Miał kontuzję, że tak powiem. Poremontujemy jeszcze. Przewijamy. I co? Już chyba nie mamy badań. Nie mamy już badań. <laughs> Chyba wyczerpaliśmy wszystkie badania w grze. Pistolet plazmowy. Wezmę dwa. Romanosowi się przyda. A w odlewni jeszcze możemy... Co to jest? Wydłużyć czas lotu pancerza.
Dopilnuję, by produkcja niezwłocznie ruszyła.
Raport rady?
Połączenie przychodzące.
Dowódco, niestety jeden z naszych członków postanowił wycofać się z projektu XCOM.
No tak. I tak późno. Zgubiliśmy aż 4 UFO.
Dowódco, sytuacja XCOM wygląda nieciekawie.
Dajcie spokój.
Ostatnie odejścia z Rady są powodem do poważnych zmartwień.
<laughs> Pięknie wygląda, a dla nich nieciekawie.
Przykro nam, że wasze ostatnie działania nie przyczyniły się do powstrzymania pozaziemskiego zagrożenia, dowódco.
Ale ściemniają.
Wiem, iż jest to ambitny projekt, ale jeśli jakość dowodzenia nie ulegnie poprawie, możemy wycofać nasze poparcie.
Uj, Elerium nie ma.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
A ja chciałem już budować.
Dziękuję za wsparcie dla zespołu badawczego, dowódco.
No dobra. To chyba tyle. A.
Nowi rekruci zostali skierowani do pracy w laboratorium.
To koniec tego odcinka w takim razie. Nie mogę się doczekać następnego. Już będziemy... Jeszcze jedna misja chyba i będziemy mogli ruszać na końcową misję w ogóle w grze. Aż się zdziwiłem, to w miarę szybko mi idzie. No i tyle. Dziękuję, dikajos. Lubcie, subskrybujcie, komentujcie. Być może potem zacznę rozgrywkę z modem The Long War. Ale o tym już pogadam chyba w wideo kończącym serię, bo tam przegram na 100%. Kwestia jest tylko kwestia czasu. Ale o tym, tak jak mówię, może w wideo kończącym serię. Tymczasem żegnam się, dikajos, do zobaczenia.